Nie, Damian. No zobacz. Nie patrz na mnie. Okej, kierownik.
O! Jest i pan kierownik. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Witam ślicznie.
Dzień dobry.
No, przyjechaliśmy zgodnie z umową zobaczyć, jak wygląda sytuacja w schronisku.
A ma pan jakąś, że możecie po prostu...
Możemy.
Tak, no to proszę pokazać zezwolenie, że mo...
Ale co pan chce zobaczyć? Jakie zezwolenie? Na co?
może chcecie jeszcze przeprowadzić kontrolę, pooglądać i tak dalej.
Na kontroli już byliśmy, teraz zgodnie z warunkami.
Kontroli, na kontroli nie byliście nigdy.
Niech pan posłucha, bo do pana mówię. Chce pan uzyskać informację, więc panu tłumaczę.
No ja dlatego... Tak.
Byliśmy tutaj na kontroli, na wizji lokalnej.
Nie, na kontroli nie byliście nigdy.
Podpisaliście państwo zalecenia pokontrolne.
No to tam tak można nazwać, nie? No.
Nie, tak to się nazywa dokładnie. Bądźmy precyzyjni i umówiliśmy się, że za dwa tygodnie przyjedziemy i sprawdzimy, czy zalecenia pokontrolne zostały wdrożone.
Tak. No więc ja, to znaczy mówię, jeżeli macie na zezwolenie dzisiaj, żeby tutaj wejść, to ja was puszczę.
Dobrze.
Jeżeli nie macie, to nie.
Od kogo chce pan zezwolenie?
Od pana prezesa.
Już bardzo proszę.
No, także zadzwonić, coś tego, nie ma problemu.
Hmm.
Czyli nie wpuści nas pan dzisiaj do, do schroniska.
Nie, jeżeli nie macie zezwolenia, no to nie, no.
Mamy, może już panu pokazuję, proszę bardzo.
No nie, jeżeli pani ma, no to nie ma problemu, nie, no.
Nie ma problemu. Chwileczkę. To jest wasze zalecenie, które państwo żeście podpisali.
Potrzymać ci?
Ojej. Proszę się zapoznać z dokumentem.
Tylko mówię, że możecie do nas przyjść, bo to, że wy tam sobie możecie, to, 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 to nas nie interesuje. Mówię, czy ma pani zezwolenie od prezesa na...
No ale bardzo...
Ale na wejście do schroniska nie potrzeba żadnego, proszę pana, że, żadnego, yy,
No więc ja, więc ja panu tłumaczę. Czy, czy ma pan...
Ale tu ma, tu jest zezwolenie na od prezesa.
żadnej zgody.
Prezes i sekretarz.
Ale to wasz, ale ja, że macie zezwolenie od naszego na wejście tutaj, nie?
Ale proszę pana, my jesteśmy w, yy, w miejscu, w które należy do Urzędu Miasta.
Proszę pana, wy sobie możecie robić we Wrocławiu co chcecie, ja wam...
Proszę pana, ale pan prezydent Lenk powiedział na konferencji prasowej, że schronisko nie ma nic do ukrycia. To, to,
No oczywiście, że
No więc
no to dlaczego
nie ma nic do ukrycia,
proszę nas wpuścić i
teraz pan nie chce nas
dlatego mówię, jeżeli przychodzicie w tej sprawie, no to mówię, macie zezwolenie od naszego prezesa, nie ma problemu, no.
pokazać nam. Ale proszę pana, to jest schronisko miejskie, ja nie potrzebuję Zezwolenia od pana prezesa, żeby wejść do schroniska miejskiego. Niech pan to zrozumie.
Proszę pana, więc tłumaczę panu...
Pan jest urzędnikiem, yy, pan jest urzędnikiem, pracuje pan w spółce miasta.
Je... <laughs> Tłumaczę panu jeszcze raz. Masz pan zezwolenie od prezesa naszego?
Nie potrzebuje na wejście do schroniska.
Ale nie potrzebujemy. No jak pan nie potrzebujesz, no to pan nie wejdziesz. No, no ja panu nic za to nie poradzę, nie?
Proszę pana, wie pan, jaka jest sytuacja w tym schronisku? Wie pan, że było dużo nieścisłości, że było dużo zaniedbań.
No wiem. Pana zdaniem, oczywiście, że wiem.
Podpisaliście protokół pokontrolny. Chcemy teraz przyjechać. Przyjechaliśmy zgodnie z umową, zgodnie z tym, co z prezesem uzgodniliśmy, że ustaliliśmy, że po trzech dniach z, y, doprowadzicie boksy do porządku, po dwóch tygodniach wszystkie zwierzęta będą przebadane.
No więc, <laughs> no więc tłumaczę panu jeszcze raz.
Przyjechaliśmy sprawdzić, czy zalecenia pokontrolne zostały wykonane.
No więc tłumaczę, tłumaczę panu, czy ma pan zezwolenie od prezesa.
Nic więcej. Ale ja nie potrzebuję na wejście do schroniska żadnego wez...
No jak pan nie potrzebuje, no to proszę pana, no o czym będziemy...
Ale jeżeli prezes podpisał,
Proszę pana, ja dzwonię do prezydenta w tym momencie i pan prezydent przyjedzie.
No to niech pan dzwoni. No to proszę bardzo, no dzwoni pan do prezydenta, nie widzę problemu.
No. No to dzwonimy do Urzędu Miasta w takim wypadku.